Hejo, hejo moi kochani, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie. E, I przychodzę do Was, słuchajcie, z testem. E, dzisiaj mam w planie zrobić dla Was test. Czekajcie, tylko żebyście dobrze mnie całą tutaj widziały. Okej. E, przychodzę do Was z testem. Przetestujemy sobie po pierwsze bazę, czyli tą z Superstay z Maybelline. E, użyjemy, nie przetestujemy, użyjemy H D e, Catrice. Dalej, co użyjemy? E, Anti-Age, ten słynny em, korektor pod oczy w kolorku light tym razem. E, no i tutaj mam cztery nowości, e, które dostałam w paczuszce od Dorci. E, także będę testować właśnie dla Was te kosmetyki. Czyli e, wybrałam tutaj w tym razie, em, wybrałam w tym momencie paletkę tą. E, jest to ta paletka Pearl Glow e, Goddessie Backstage Cosmetics. Nie wiem, nie znam. Jest to z tej paczki ze Stanów, także jeżeli używałyście, używacie, dajcie mi znać, e, jak się u Was sprawdza. E, dla mnie jest to nowość. Shea Moisture i jest to jakiś tusz, em, taki, też dla mnie nowość. Kolejna rzecz, jakiej jestem bardzo ciekawa, bo przypomina mi się ten zapach, to po prostu się nie mogę doczekać, zastosować to na usta. Velvet e, Hard Candy. Taki oto błyszczyk. Nic się nie stało, e, wszystko pod kontrolą. I ostatnia rzecz jest to ta przepiękna paletka, przepiękna paletka e, Physicians Formula e, Nude Wear i tutaj mamy rozświetlacz, róż, puder i bronzer. I będę chciała użyć po prostu każdego z nich. Zobaczę jeszcze, czy będę używała tego pędzelka, czy nie. Zastanowię się. Jesteście ciekawe, jak spiszą się te produkty, jak ja wykonam makijaż. Zapraszam do oglądania, zostańcie ze mną. Pierwsza rzecz, do jakiej przejdziemy, będzie to podkład. Będzie to podkład pod makijaż. Jest to primer z Maybelline Superstay. Było tam napisane, pamiętam, żeby nim e, zamieszać porządnie. Więc zamieszajmy. Konsystencja jest strasznie, strasznie taka lejąca, rzadka. Niekoniecznie mi to odpowiada. Niekoniecznie mi to odpowiada. Nie żałujmy go, bo musi być um, skóra dobrze nawilżona. Ja jestem w tym momencie drugi dzień po zabiegu. Filmiku jeszcze bodajże chyba nie macie, chociaż nie wiem, bo zanim ten wam dodam, to być może już filmik macie. Także za chwilkę będziecie mogły zobaczyć. Tutaj mam właśnie siniaczek jeszcze, dwa dni po, o, po zabiegu. Tu jest siniaczek i tu taki bardzo, bardzo maluśki, takie dwa nawet maluśkie. Ale myślę, że efekt będzie naprawdę, yy, wydaje mi się, że wow, jeżeli chodzi o bynajmniej moje zmarszczki. Ja już widzę różnicę, także naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Chwilkę przechwycę jeszcze mojego Gimme Brow, bo przecież jak bez brwi. To szybko wchłania się, powiem Wam, ten primer.
Bardzo szybciutko. Dobra, tak by to wyglądało. Trochę mi włosy denerwują, bo są normalnie nieujarzmione. Teraz e, nałóżmy sobie podkład. Podkład H D od Catrice. Ja już Wam ostatnio mówiłam, że one jakoś albo mi się wydaje, szybko się kończą, albo ta pipetka nie dociera tam aż do samego końca, bo ja to już mam wrażenie, jakby mi się on kończył, a jeszcze, jeszcze jest. Więc lepiej niech jeszcze jest. Wczoraj właśnie przeglądałam sobie polską e, jakąś gazetę, chyba bodajże Klaudię. Nawet e, wstawiałam Wam zdjęcie na, e, zdjęcie Wam wstawiałam na Instagrama i pytałam Was właśnie o Wasze opinie na temat tego podkładu z Bielendy. Nie pamiętam teraz kompletnie jego nazwy, ale kto mnie tam śledził na, e, na Instagramie, ten wie, o czym mówię. Dobra, moja szczoteczka z P S Pro. Niezawodna, wykąpana, także nówcia chromcia. Bardzo fajnie się domywają te szczoteczki. Będę chciała Wam pokazać ten produkt z Real Techniques do mycia pędzli i szczoteczek. I naprawdę według mnie żadne wow, a jednak nie jest tani, bo chyba coś około dziesięciu bodajże funtów. Muszę tutaj delikatnie, bo jeszcze jakby czuję takie, wiesz, wiesz, <laughs> takie wiecie, siniaczki. Dobra. Tutaj dobrze rozsmarowujemy okolice oczu również. No, polubiłam się z tym podkładem. Jak na razie to chyba taki najlepsiejszy, Wam powiem. Chyba z tych wszystkich, co jakoś miałam. No i ten taki typowo na zimę z Collection. Nie pamiętam teraz, jak się nazywał, ale też go bardzo lubiłam. No, z Bourjois. Nie, było kilka tych podkładów jednak, Wam powiem. Z Rimmela też chyba z dwa. Nie pamiętam już nawet jakie, bo już tyle ich testowałam, że szok. Ale często w tych moich testach to przegrywały te właśnie górnopółkowe, naprawdę najczęściej. No i też lubię Clinique'a i właśnie Estée Lauder. Ten Double Wear, to chyba jedyny z Estée Lauder, jaki lubiłam. Dobra, ja myślę, że wystarczy. Ja nie będę dużo podkładu używała, bo nie lubię, nie lubię efektu maski. Podkład ma tylko być do ujednolicenia jakby e, koloru skóry. Wydaje mi się, że już jest ok. Jak widzicie, nie zakrył mi dosłownie i tak dokładnie tutaj tego siniaczka, chociaż zakrył go naprawdę w dużej mierze, więc zrobię to po prostu korektorem. Użyję też korektoru pod oczy i tutaj delikatnie, nie chcę robić efektu pandy, więc robię sobie tak jakby w trójkąt i tutaj i siniaczek. Tutaj już jakby mi, no może jeszcze tu, o, odrobinkę. Dobra. Wklepuję. Nie wiem, czy tu go nie dałam za dużo, no ale muszę po prostu dobrze wklepać. Chowam już e, korektor, chowam podkład. Rzecz, do jakiej przyjdziemy, ja myślę, że jednak to będą brwi. Także Gimme Brow, jedyneczka.
Zobaczę, może dzisiaj właśnie po tym makijażu, po nagrywkach, może zrobię sobie na wieczór hennę. Okej, odkładam. Szczoteczkę również odkładam, bo nie... Teraz może przejdźmy do oczu właśnie, czyli użyjemy tej paletki ze Stanów od Dory, Backstage Cosmetics. W ogóle przygotuję sobie moich ulubieńców, czterech. Ten najjaśniejszy nałożę sobie na całą powiekę. Już widać efekt. Napigmentowana paletka. Wow. No, powiem Wam, że jak na palecie taką kurczę, to, to spoko. Nie mam pojęcia, jeżeli chodzi właśnie o, o to, jak jest porównywalna, czyli do, do jakich naszych tutaj marek jest porównywalna ta paletka. Natomiast jeżeli Wy wiecie, albo może Dorota, jak będzie mnie oglądała, to bardzo Cię proszę, kochana, napisz mi, do czego ta paletka jest przyrównywalna, do z jakiej szafy drogeryjnej, czy, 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 czy jakkolwiek jest ona porównywalna, bo prawdopodobnie będzie fajnie odbijała jakieś światła. Tego nie wiem, tu nie sprawdzę. O, troszeczkę za ciemno. Dobra, ja myślę, że wystarczy. Mam nadzieję, że to widać. Ok, teraz y, użyję sobie tego środkowego. Naniosę go sobie, albo nie, użyję tego ciemniejszego na y, załamanie powieki. Nie chcę też brać zbyt dużo, żeby też nie przesadzić. Żeby, o dobra, myślę, że jest ok. I po prostu go tutaj kładę od zewnętrznego kącika oka poprzez załamanie. To jest taki najciemniejszy z kolorków tutaj. Mówię, niekoniecznie mi pasuje ta pierwsza, ten pierwszy cień, czyli ten taki rozświetlający. Ja bym tutaj raczej zastąpiła go bialutkim, jakimś takim jaśniutkim, ale jednak matowym. Co teraz zrobię? Naniosę sobie ten taki złoty, czyli ten pośredni tutaj na, na środek mojej powieki, od wewnętrznego kącika tutaj do środeczka. Nie będę dalej go rozcierać. Jeżeli chodzi o pigmentację, naprawdę, naprawdę jest godna polecenia. Może niekoniecznie mi dobrze w tym takim właśnie mm, miedzianym kolorku. Nie wiem, dajcie mi znać, ale mi się wydaje, że mi nie jest dobrze w tym kolorze. Myślę, że widać. Ja tutaj mam światło oczywiście standardowo em, niedzienne. No ja widzę tą pigmentację. Dobra, dorzucę sobie jeszcze odrobinkę tego ciemniejszego. Powiem Wam, że ja tutaj w lusterku widzę wszystkie, wszystkie z odcieni z tej paletki, także naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem. Czekajcie, tak myślę, czy zrobić sobie delikatne kreski przy użyciu tej kredki. Może bardzo delikatnie, co?
Sprawdzimy sobie tą kredkę. Nie. Nie użyję tej kredki, bo Wam powiem, że jest bardzo, bardzo twarda. Trochę za twarda jak dla mnie, także kredki nie użyję z tej paletki, ale jeżeli chodzi o cienie, naprawdę są bardzo, bardzo fajne. Czekajcie, odwrotnie położyłam chyba kredkę. O, to by był właśnie test tej paletki. Mam nadzieję, że widzicie efekt. Spróbuję Wam z bliska. Myślę, że to widać. Dobra, teraz użyję sobie zalotki. Ok, teraz użyjemy sobie nowy tusz. Właśnie go otwieram. Shea Moisture. Nie znam kompletnie. Takie matowe opakowanie, brązowe jest to opakowanie, kolor jest black zdecydowanie. Spójrzmy, jaka to będzie szczoteczka. O, taka z krótkimi włoskami, bardzo, bardzo elastyczna. Nie wiem, dajcie mi znać, jeżeli znacie. I jest taka, ale mi przypomina to, wiecie, jak to pachnie? To pachnie jak ta odżywka z Elvive. Niby to jest shea, to więc może to być z masłem shea. Tak, shea butter, witamina E, pantenol, aloe, liście aloesu, sok z liści aloesu i nettle extract. Co to było nettle, nie pamiętam. E, ekstrakt, nie pamiętam, z czego to jest. E, więc możecie sobie sprawdzić, czego to, to było nettle? Nie, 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 dobra, nie będę teraz e, włączać telefonu. Także pachnie mi to strasznie, ale to strasznie jak ta odżywka, ten balsam do włosów, ten krem. Olejek w kremie, Elvive, ten taki żółty, który uwielbiam. Więc to tak właśnie pachnie. Kurde, strasznie tak em, słodkawo. Bardzo słodkawo i ona jest taka e, twist, taka jest pokręcona trochę. Dobra, malujemy. Czekajcie, żebyście wy widziały i ja. Wow, fajnie rozczesuję. Kurczę, chyba będzie fajny ten tusz. No Wam powiem, że chyba będzie fajny ten tusz. Fajnie rozczesuje. Bardzo mięciutko nakłada. Fajne takie uczucie, jest mięciutkie. Netlową, czyli z pokrzywy, pokrzywową. Ale świetny, powiem Wam, że super nakłada się ten tusz. Jeżeli go używałyście, również dajcie mi znać, jak się u Was sprawdza, ale jest naprawdę bardzo fajny tusz. Nie wiem, dam Wam znać w następnym jakimś filmie, jak on się spisał. Chodzi mi oczywiście o jakieś osypywanie, nieosypywanie, czy się kruszy. Ale jak się nakłada, jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenie, naprawdę jestem w szoku. Nakłada się na pewno fajniej niż ten e, Push Up Angel, to na pewno. Mówię o nakładaniu, nie o końcowym efekcie. O, to będę musiała troszeczkę jeszcze jakby poczekać, żeby się wstrzymać z opinią.
Nie wiem, czy tamten jednak bardziej mi nie wydłuży, natomiast ten też fajnie daje efekt. Zresztą zaraz Wam pokażę. Fajnie rozczesuje. Świetnie się aplikuje. Jeżeli chodzi o aplikację, to przebija chyba wszystkie w ogóle tusze. Musiałybyście sprawdzić, żeby wiedzieć, o czym ja mówię. Ale chyba też, powiem Wam, że chyba też pogrubia. Też lekko może i wydłuża. Nie wiem, ale czuję uczucie teraz właśnie takiego delikatnego sklejenia rzęs. Produkt czy można dokładać? Można troszeczkę dokładać, nie wysycha tak szybciutko. Bardzo delikatnie dolne rzęsy malować, z racji tego, że ja mam bardzo, bardzo jasne i krótkie i bardzo łatwo jest mi się umaziać po prostu tutaj na dolnej powiece. Fajnie je rozdziela i naprawdę świetnie podkreśla ten kolor. Nie wiem, no chyba taki najbardziej <laughs> wyrazisty z tuszów, a na pewno na dolnych rzęsach, słuchajcie. Ja jeszcze takiego efektu na dolnych rzęsach nie miałam. Rzekłabym, mogłabym nawet powiedzieć Wam, że ja nie sądziłam, że mam takie długie te rzęsy na e, te dolne, w momencie, kiedy są umalowane właśnie tym tuszem. W życiu żaden tusz mi tak nie pomalował rzęs. Kurde, jestem, jestem pod wrażeniem. Kurde, Dori, normalnie bardzo Ci, kochana, <laughs> dziękuję. To jest po prostu jakieś mistrzostwo świata. Ja muszę sobie o nim poczytać. Co to jest za tusz? Genialnie, genialnie. Zobaczcie. No zobaczcie na to. Widzicie to? No po prostu super, super ekstra. Bardzo, bardzo fajny tusz, to już Wam mogę powiedzieć. Mega, zaraz do Doroty w ogóle napiszę właśnie wiadomość. Świetne. Jak na razie to powiem Wam, że jestem, <laughs> jestem w szoku. Jestem w szoku. Dobra. Przejdźmy teraz do paletki kolejnej. Kurde, ale jestem w szoku z tego tuszu. Świetnie się nim maluje, naprawdę, no po prostu genialnie, jest tak mięciusi. Takiego tuszu jeszcze nie miałam. Dobra, teraz weźmy sobie pędzelek, jaki użyjemy sobie tego nowego pędzelka, takiego fajnego, opalizującego. E, I co my tu mamy? Róż, więc nałóżmy róż. Zaraz zobaczymy, jak on się nabiera w ogóle. Bardzo delikatnie. Ciężko tutaj nabrać, wam powiem, z tego opakowania, ale nabiera produkt. Nie wiem, jak będzie to w kamerze, nie wiem, czy to będzie dość mocno widoczne, ale ja już widzę efekt. Widzę już ten róż. On jest taki bardzo mieniący się, więc bardziej widać nie różowo, a tak mieniąco, tak połyskująco. Delikatniutki róż, widzicie tutaj? Nie wiem, czy to właśnie będzie widać w tym świetle. Mam nadzieję, że tak. Może z daleka. Teraz nałożę sobie bronzer. Bronzer nałożę sobie tym pędzelkiem skośniejszym. Bronzer jest bardzo jasny. Zobaczcie, to jest taki dosłownie taki kolorek. On jest naprawdę strasznie, straszny, e, strasznie jasny, więc na pewno byłby widoczny na jasnej e, karnacji, na, na raczej bledszej twarzy. Ale jak używamy, to używamy. Widać go na pędzelku.
Ja widzę teraz ten róż, widzę połysk z tego różu właśnie, bo one są takie perłowe troszeczkę, jakby z drobinkami malusimi. No mam nadzieję, że widać. Teraz widzę tutaj. Niby nie widać, a widać. Ok, teraz skrzydełka nosa. Tylko właśnie tak jak mówię, one są trochę, widzicie, one są, jest bronzer, ale, ale taki połyskujący, więc nie, nie jest to taki matowy bronzer. Teraz mi się nos będzie świecił. Czekajcie, no to ma takie drobinki. No, on jest z drobinkami, wiecie co? To jest jak taki bronzer rozświetlający trochę. Ta paletka jest taka rozświetlająca cała. No, bardzo rozświetlająca, teraz dopiero widzę właśnie. Dobra. E, I tutaj jest puder. Pudru chyba nie będę używać, bo Wam powiem, że jak ja się jeszcze tym popudruję i będę taka złota, to nie. Lepiej nie. Dobra, i odrobina rozświetlacza. Rozświetlenie to jest ten kolorek taki. Raczej taki zimnawy. Nakładam na pędzelek. No i rozświetlamy. Fajnie ten pędzelek. Podoba mi się. Ale rozświetlająca jest ta paletka, Wam powiem. Cała jest taka mieniąca się. Mi się wydaje, że ona się świetnie spisze mi na wakacjach. Naprawdę, jak słońce będzie fajnie się tutaj odbijało wieczorkiem i te światła i w ogóle. Dobra, trochę na czoło. Odrobinka na czoło. Ja taki robię dzisiaj naprawdę taki, będę miała glow ten makijaż. Dawno takiego nie miałam. Albo może palcem? Zobaczycie, zobaczycie efekt. Nie wiem, czy to widać. Widać. Widać i to dość mocno teraz przesadziłam nawet chyba. No powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Naprawdę straszna glow jest ta paletka. Trochę mi zabrakło tylko tutaj właśnie jakby różu. On jest bardzo połyskujący, natomiast mało w nim właśnie takiego pigmentu różu. Bardziej na rozświetla niż, e, niż daje róż. Dobra. Przeciągnę trochę tak po całości. I ostatnie, co nam zostaje, więc jeżeli chodzi o moją opinię, no słuchajcie, super, no po prostu super, naprawdę zobaczcie, jaki daje glow. I widać róż, i delikatnie widać bronzer, i rozświetlenie też jest bardzo tu widoczne. No tak jak mówię, w tym świetle może nie do końca, ale myślę, że jest naprawdę super, więc jeżeli chodzi o mnie, to paletki dostają łapkę w górę, naprawdę świetne produkty, bardzo fajne są te produkty. Super ekstra, także jestem bardzo wdzięczna Dori, że mogłam je przetestować. Bardzo mi się podoba ta nazwa. To był Cherry Blossom i zapach jest po prostu powalający. Zapach tego po prostu toffee. Toffee, karmel, dwa w jednym.
Ciemny kolor, więc oj, bardzo ciemny kolor. Oj, nie wiem, czy nie jest za ciemny. Czekajcie teraz. Powiem Wam, że z tym produktem to trzeba uważać. No jest bardzo napigmentowany. Bardzo mocny jest ten kolor, zobaczcie. Mogłabym nawet rzec, że nie bardzo nawet chyba do końca do mnie przemawia. No ale to jest test, to jest tylko test, więc Wy dacie mi oczywiście znać. Czekajcie, bo się rozczochrałam. Możecie mi dać znać, co Wy myślicie. Bardzo, ale to bardzo szybko zasycha. Bardzo szybko zasycha ta pomadka, to na pewno. Na pewno wyjechałam, na pewno zrobiłam coś źle i nie sądziłam, że jest to tak strasznie. Nie sądziłam, że jest tak strasznie napigmentowany, że jest tak ciemnym kolorem. Spodziewałam się takiego bardziej różu niż czerwieni. Widzicie różnicę? A to jest taki naprawdę, naprawdę konkretny kolor. E, może, nie wiem, czy, nie wiem, czy koniecznie dla mnie. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Mi się wydaje, że jest dla mnie za ciemne, za mocne. Tak, nie do końca do mnie przemawia, ale to tylko kolor. Formuła jest super i trzeba bardzo precyzyjnie umieć malować usta, praktycznie jednym pociągnięciem. To jest chyba coś, słuchajcie, z, coś z tą nowością Lip Sense, czy jakoś tak, że naprawdę bardzo szybko trzeba jeden raz jakby machnąć sobie po ustach, żeby, żeby właśnie uzyskać już efekt. Bardzo e, trzeba uważać z tym produktem. E, smakuje fajnie, zasycha szybko, nie wiem jak się utrzymuje i nie wiem ile się utrzymuje. Jak na razie jeszcze brudzi, także jeszcze spoko. No nie wiem, nie wiem czy się bym z nią polubiła, ale to tylko dlatego, że ja nie mam takiej, nie mam takiej wprawy, słuchajcie, w malowaniu e, ust. Dlatego to jest tylko jedyny u mnie minusik, ale nie dla Was. Jeżeli Wy malujecie sobie często usta, używacie takich czerwieni i ciemnych kolorów, to myślę, że Wam by się spisało to fantastycznie. I tak jak mówię, nie wiem jak z trwałością, to Wam jeszcze nie powiem. Oczy są bombowe, bardzo mi się ten makijaż podoba i ja myślę, że to jest taki właśnie totalnie na wieczór um, i to niekoniecznie, ale też na dzień, ale właśnie taki kojarzący mi się z latem. Ja nie wiem dlaczego, ale właśnie w takie ciepłe dni i takie te rozświetlenie, myślę, że wtedy nabrałoby sensu. Zobaczcie teraz, możecie zobaczyć już końcowy efekt tych produktów. Jestem mega zadowolona z tej paletki, naprawdę jest świetna. I tej kredki, kredkę raczej chyba, raczej chyba oddam mamie. Moja mama zresztą, czy twarda, czy nie twarda, ona lubi używać, umie. Pokażę Wam swatche tych cieni, no po prostu to jest miazga. Zobaczcie, to jest coś takiego. To jest swatch tych cieni. I jeszcze pojechałam drugi raz. Zobaczcie. Cudowne, cudowne. Z bliska.
I efekt tuszu, zobaczcie. Ja myślę, że to jest chyba na razie najfajniejszy z tuszów, jaki dotychczas miałam. No przefantastycznie on rozdziela rzęsy, rozczesuje, dolne rzęsy w ogóle są u mnie widoczne, naprawdę to jest w ogóle wow. Wcześniej czegoś takiego nie miałam. A jeżeli chodzi o ten produkt do ust, wydaje mi się, że jest naprawdę, będzie świetny, ale nie mój kolor. Mi się wydaje, że chyba jestem za blada. Dajcie mi znać w komentarzach pod filmem, czy, czy to moje złudzenie mm, <laughs> optyczne, e, czy faktycznie mam rację. To jest w ogóle cudeńko. Fajnie, że jest cztery w jednym, e, może nie wiem, jak będzie z pudrem, ale ja chyba puder też będę używać jako rozświetlacz, tylko po prostu taki złotawy. E, Super produkt. E, To w ogóle jest mistrzostwo świata. Ja nie wiem, muszę sobie o nim poczytać, muszę sprawdzić. Ultra Curl and Define Mascara. Słuchajcie, lekko podkręca, delikatnie podkręca, pięknie rozczesuje, fajnie wydłuża i zagęszcza rzęsy, ale te rozczesywanie i oddzielanie tej rzęsy od rzęsy jest naprawdę czymś fantastycznym. Żaden, żaden, podkreślam, żaden z tuszów jeszcze tak, takiego efektu nie miałam jak po tym tuszu. Żaden. Także naprawdę odkrycie, odkrycie ogromne, nie mówiąc już o zapachu, który jest cudowny tego tuszu. No i tutaj kolejna rzecz, to tak jak już powiedziałam, wydaje mi się, że niekoniecznie to jest mój kolor, ale ogólnie gdyby był jaśniejszy, to myślę, że byłoby spoko. To byłby właśnie test tych kosmetyków, ja jestem w szoku, bardzo mi się ten efekt podoba. I tak jak mówię, te trzy produkty to jest po prostu hicior. To jest hicior i, i, i na pewno, na pewno znajdą się w którychś tam ulubieńcach. Nie wierzę, że nie. Dam im jeszcze oczywiście szansę, jeszcze je będę testować. Zobaczymy, jak z utrzymaniem się, z trwałością, czy się gdzieś nie będą rozmazywać, zanikać i tak dalej. Tak samo zobaczę z produktem na usta, czy się nie będzie zjadał. To jest tyle na tą chwilę. Bardzo Wam dziękuję za chwilę uwagi. E, mam nadzieję, że ten makijaż Wam się mimo wszystko podoba. Jest bardzo delikatny, bardzo dzienny, ale myślę, że gdybym trochę dołożyła jeszcze tego ciemniejszego, złotego w kącik oka, to byłby to też, byłaby to też fajna opcja wieczorowa. Dzięki wielkie Dory, dziękuję jeszcze raz za te rzeczy, za możliwość przetestowania i naprawdę za to, że mogę być posiadaczką tak fajnych produktów, jakich raczej tutaj bym nigdzie nie dostała. Także raz jeszcze dziękuję Was, pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, buziaki dla Was, do usłyszenia, bye!